Widziałeś?
Minąłeś go, minąłeś go.
O kur...
Jezu! O nie! O nie, Andrzej!
No nie no. Andrzeju!
Dlaczego?
Co to było?
Co robisz, Andrzej?
Yeah, XANTARES, if you do this at LAN, man, come on. When you do this...
Middle doors, 1B.
Ty, a ty aż ty jesteś, kurwa?
Jestem.
O nie! Tak to ja się pierdolę! Ja tak mówię, kurwa, nie słyszałem chłopa jeszcze, nie?
Spokój się.
Nie, no to...
Odpalił, debil.
No bo tak sobie zastanawiam się, czy jesteśmy w czterech, czy nie? Ale siedzi chłopek. No witam cię serdecznie! Witamy! Dobrze cię słyszeć, ziomeczku! Komunikacja to podstawa!
Boże.
Dobrze, nikt nie streamuje. A, ktoś streamuje?
No, ja streamuję.
No proszę.
No to git.
No, <laughs> odpaliłem streamka sobie.
Od razu.
AWP poda.
Rampie za łupą.
Chodźcie, zamienimy, co? No dobra, no!
Z cover, no.
Uważaj, rampę. Rzuciłeś.
Nice.
Super.
Goniłem.
Nie streamuję jeszcze na PC, ty wiesz, David. Nie miałem jeszcze czasu zupełnie, bo byłem poza domem w ogóle na święta. Jutro mamy chrzest Lusi i dopiero pewnie po niedzieli, dopiero w przyszłym tygodniu pewnie będę to ogarniał, wiesz?
Łapię ten środek znowu z drabiny.
A WP była pod B.
Rampa, no, no, haha.
No i teraz nie wskoczę już.
Smoki z łapy, co?
Ale fajnie.
Mamy gościa w wencie. Zejdźmy sobie za smokami.
No nie da się wskoczyć tutaj, kurde blade.
Z łapy.
Ej, ja nie wiem czasami, o co tu chodzi.
Siemaneczko! Z tej strony wuja Pawcio! I dzisiaj w Minecrafciku...
To mówił się maneczko.
Siemaneczko! Z tej strony wuja Pawko i dzisiaj będziemy budowali posąg Izaka w Minecrafcie.
Ty, no pięknie.
Dobrze?
Bardzo dobrze.
Kupujesz to, Piotrek?
Ale siemaneczko już jest przywitanie.
Ale ja mam siemaneczko! Ja Nie wypada, atakuję.
To nie możesz, to też nie wypada tak.
Co się stało? Kto ma bęben, ja?
Ładnie oddychasz, Kaziu.
For that.
Paka na CT wariat.
No, ty bierz na schodach jeszcze. Przy B.
Oho.
Lol. Wait.
Yeah, the bomb purple. Yeah, plant the box, plant. Cat, cat.